Dzień dobry, dzień dobry, aczkolwiek się zastanawiam, czy nie dobry wieczór, dobry wieczór. Zrobię tak, żeby piękną wyrocznię za mną było widać, przynajmniej jedną. Witam Państwa bardzo serdecznie w horoskopie dla Koziorożca na styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Miał być on zrobiony tak naprawdę wczoraj, ale wczoraj w związku z tym, że było spotkanie Trumpa i Załęckiego, no to też oglądałam, co się dzieje, więc horoskop dzisiaj. I teraz, kochani, z czego, dlaczego <laughs> będzie horoskop? Zostawiłam karty Louise Hay jako przesłanie na nowy rok, więc nie będzie na styczeń z kart Louise Hay. Potęga, potęga myśli, chyba tak, tak to szło. Natomiast karta przewodnia będzie wyciągnięta z przesłań od Twoich aniołów, czyli karta, nad czym powinniśmy pracować, z jakim aniołem, nad czym się zastanowić. I później, słuchajcie, będzie tarot, do którego bardzo dawno nie zaglądałam. Dzisiaj podeszłam do swojej magicznej szafy z kartami i tak mówię, kto do mnie, kto do mnie, kto do mnie. No i ten tarot, następny świat tarota, tak? I zobaczymy, co on nam przyniesie. Tak jak nowy rok, następny rok, następny tarot, tak? I dobrze, koziorożce, dla Was wiadomości. Jeszcze tylko powiem, że ostatni moment, żeby zapisać się na rozliczenie z dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem i głęboką medytację. Informacja jest pod filmikiem, więc nie będę mówiła, kto będzie chciał, to bardzo proszę się zapisać. Najważniejsza medytacja w tym roku. Widzę Jolę, cześć Jolu, miło mi Ciebie widzieć. Widzę też panią Dorotę. Słuchajcie, tasowałam, tasowałam i sama karta wypadła, więc jak karta wypadła, to dla koziorożców bardzo dobre przesłanie na styczeń. Karta Omega, zwycięstwo. Twoje pragnienia przynoszą obfite owoce. Tak trzymać. Czyli drogie koziorożce, aż sama jestem bardzo miło zaskoczona, jak piękna karta wypadła dla nas i myślę, że czy tak będzie, myślę, że duże prawdopodobieństwo, że tak będzie. Oczywiście zaraz sprawdzę to w kartach tarota, ale kochani, dlaczego tak może być? Dlatego, że nawet patrząc na astrologię, to wy, koziorożce, ja też, jesteśmy w okresie urodzinowym. No i oczywiście pięćdziesiąt dwa dni według numerologii przegwizdane, nie powiem gorzej, jeżeli chodzi o czas i raczej się nie podejmuje wtedy ważnych życiowych decyzji, ale za to Po urodzinach sześćdziesiąt dni jest to czas na załatwianie różnego rodzaju trudnych rzeczy. No i omega, zwycięstwo. Ja myślę, że to ja i tak już przed urodzinami będę załatwiała trudne sprawy, dlatego żeby było mi szkoda zmarnować tej karty. I teraz, kochani, będzie tarot, jak zwykle na trzy sfery życia. Ja tasuję karty, zawsze patrzę, co z przełożenia, później sprawy uczuciowo-rodzinne, zawodowo-finansowe i zdrowie, kondycja. I już zamykam oczy, żeby się bardziej sko- skoncentrować na koziorożcach. Koziorożce zodiakalne oczywiście mogą również ascendentalne oglądać takie osoby, które mają w swoim środowisku koziorożce. Co dla koziorożców w styczniu? I zaraz zobaczymy. Trochę niewygodnie się tasuje tymi kartami, ale już zobaczymy. I teraz tak, słuchajcie. Karta wisielca, karta wisielca odchodzi do przeszłości, czyli jak, co, o czym możemy powiedzieć, jak możemy powiedzieć, że różnego rodzaju zastój, opóźnienia odchodzą do przeszłości, również najprawdopodobniej koziorożce i wasze trudne stany emocjonalne. I jeszcze do przeszłości odchodzą, e, odchodzi wypadanie z kieszonek pieniędzy, czyli odpływ finansowy, tak? Więc bardzo, bardzo ładnie, tak? Dobrze, idziemy dalej. Co mamy na teraz? Na teraz, co zyskujecie? Zyskujecie kartę moc, czyli jesteście w stanie odzyskać swoją energię, wzmocnić swoją energię i karta moc mówi urzeczywistnić swoje plany i marzenia. Ale uwaga, przy mocy to zawsze jest tak, żeby coś miało dobrego się wydarzyć, to koniecznie trzeba mieć cel. Jeżeli wy, koziorożce, będziecie miały cel i ukierunkujecie energię, jesteście wszystko w stanie zrealizować. I ostatnia karta, karta trójka mieczy. Karta trójka mieczy, tutaj taka bardzo, bardzo wyrazista, wręcz bym powiedziała straszna. Czyli na co trzeba uważać w styczniu? Na pewno na dwie rzeczy. Na sprawy uczuciowe, żeby ktoś słowem, bo miecze to słowo, nie zranił waszego serca, i na sprawy krążeniowe, no może nie u wszystkich koziorożców, tak, ale na serce, krążenie, ciśnienie, rytm serca trzeba zwrócić uwagę. I teraz jeszcze jedna informacja. Tu jest też karta żałoby, więc być może poprzez żałobę, zamknięcie czegoś, Może być to relacja, może być to jakaś, jakieś działanie wasze, które nie przynosi sukcesu. Też moc obok, odzyskanie mocy. Idziemy dalej i wyciągamy trzy karty na sprawy uczuciowo-rodzinne. Uczuciowo-rodzinne wyszły. Teraz na sprawy zawodowo-finansowe. Dobra, wyszły, one się trochę posklejały, bo one, tak jak mówię, jeszcze prawie takie nieruszane. Chyba raz robiłam unboxing. I na sprawy zdrowotno-kondycyjne. I już, kochani, sprawdzamy. Sprawdzamy, jak to wszystko wychodzi. I teraz tak. W sprawach uczuciowych mamy pazia buław. Czyli jako pierwsza karta paź buław, bardzo ciekawie przedstawiony. Później mamy asa buław i kartę rydwan. Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo podoba mi się ta karta rydwan. Ciekawa jestem, czy Wam się podoba ten rydwan. I teraz co to oznacza? Paź buław, as buław i karta rydwan. I teraz tak, dwie rzeczy. Najpierw możemy pazia odebrać jako, jako dziecko, czyli sprawy związane z dzieckiem, jeżeli macie dzieci, albo ze zwierzętami będą dla Was ważne. Będzie w nich się dużo działo, będzie ogniście, będzie trzeba podjąć jakąś decyzję. To pierwsza informacja. Druga informacja to jest taka, że jest to bardzo dobry układ dla tych koziorożców, które myślą o powiększeniu rodziny. Jest to bardzo dobry układ sprzyjający zajściu w ciążę. A teraz, jeżeli nie macie dzieci, nie macie zwierząt, nie chcecie zachodzić w ciążę, co to wszystko oznacza? Oznacza, że w sprawach uczuciowych będziecie mieli powodzenie, miały koziorożce, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Niewykluczone, że u młodszych osób, nieraz narwanych. I kolejna rzecz, gdzie? W podróży. Podróż to kiedyś było, było, była podróż dyliżansem albo metalową koleją, dzisiaj również przez internet. Więc jeżeli jakiś samotny koziorożec chciałby szukać miłości, to jest dobry czas na szukanie miłości w podróży albo w internecie.
I teraz gdyby koziorożce ze swoim partnerem czy partnerką zastanawiały się wyjechać w tym styczniu gdzieś, czy nie wyjechać, to karty mówią nawet na dwa dni wyjedźcie, bo powinno dużo dobrego się dziać. No uwaga, przy tym paziu buław dla koziorożców, które dopiero rozpoczęły z kimś są w relacji, to bym powiedziała, nie wiadomo, czy to przetrwa, ale chwil miłych, również takich erotycznych, może być dużo. Dobra, idziemy dalej. Co w sprawach zawodowo-finansowych? Wyszły nam, wyszły nam cztery karty. Znaczy ja tak mówiłam, że się sklejają. Pierwsza karta As mieczy, tutaj jako scyzoryk, ale odebrałabym go bardzo dobrze, jako coś, co można powiedzieć, macie wszystko w sprawach zawodowych, finansowych, wszelkie narzędzia, które potrzebne są do tego, żeby odnieść sukces, coś zreperować, coś zacząć. Tylko bardzo ważna rzecz, tak jak była moc przełożenia, wykażcie działanie. Później, słuchajcie, mamy dziewiątkę pentakli. Bardzo lubię dziewiątkę pentakli. Dziewiątka pentakli mówi, że chwilami to nawet nic nie będziecie musiały robić, bo samo będzie się działo. Ale uwaga, nawet jeżeli samo by się działo, albo będziecie mieli takie wrażenie, no, że wreszcie zbieram owoce swojego, swojej pracy, to za chwilę mamy dwójkę mieczy, która mówi hola, hola, e, nie tędy droga, a raczej e, nie siedź z założonymi rękoma, raczej nie licz na pasywny dochód, czyli nic nie robię, a mam pieniądze, nawet jeżeli przez chwilę się uda, tylko pracuj i pilnuj. No i ostatnia dziewiątka buław. Dziewiątka buław mówi, że nieraz może być jeszcze ciężko, możecie być zmęczeni, ale do przodu będziecie szli, będziecie się rozwijać. Czy pieniądze będą? Uważam, że pieniądze będą, ale już nawet teraz możecie mieć w głowie, że na to trzeba wydać, tamto nadpłacić, za tamto zapłacić, tamto kupić, tak? Więc ja bym powiedziała, może takiego od ostatniego życia, że poczujecie, nie będzie. Dobrze, co w sprawach zdrowotno-kondycyjnych? Dwójka pucharów, dwójka pucharów, normalnie bym powiedziała karta miłości, ale w normalnym układzie zwrócić uwagę na podwójne narządy, które są związane z wodą. Czyli co jest związane z wodą? Nerki podwójne, Co jeszcze? Trzeba by było pomyśleć, czyli podwójne narządy związane z przepływami. One mogą troszeczkę kuleć, jak również to, co nam się pokazało, to, co nam się pokazało z przełożenia trójka mieczy, czyli zwróćcie uwagę na sto procent na swoje krążenie. I ostatnia karta Eremita Pustelnik, mogą zaakcentować się Wasze choroby przewlekłe. To pierwsza informacja. A druga informacja, kochani, to dobrze byłoby, eremita to jest też leczenie, yy, zdiagnozować się, iść po poradę do lekarza. Kochani, i to wszystko. Karta przewodnia to była Omega. Ona jest też od aniołów, więc na koniec nie wyciągam aniołów. Życzę Wam, żeby ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok był dla Was najpiękniejszym i pierwszego stycznia oglądajcie mnie, bo będzie, będę na żywo robiła rytuał na dobrobyt w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. O której godzinie nie wiem, bo nie wiem, gdzie będę, jak to się wszystko ułoży, ale bądźcie czujni, zasubskrybujcie kanał, żeby to Wam nie uciekło. A póki co oglądajcie codziennie energetyki, a za chwilę horoskop dla wodnika. Pa, kochani!